Dzień dobry, z tej strony Tomasz Siwiec i zapraszamy Państwa do obejrzenia skrótu wydarzeń z mijającego tygodnia. W poniedziałek 5 stycznia przed godziną 16 w miejscowości Zawoja Widły doszło do groźnego wypadku drogowego. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierujący samochodem marki Jeep nie zachował należytej ostrożności, w wyniku czego zjechał na przeciwległy pas ruchu i zderzył się z prawidłowo jadącym pojazdem marki Kia. Siła uderzenia była na tyle duża, że kierowca samochodu marki Kia odniósł obrażenia i został przetransportowany do szpitala. Na miejscu pracowały służby ratunkowe oraz policja, która prowadzi dalsze czynności wyjaśniające w tej sprawie. Również 5 stycznia, tuż przed południem w Suchej Beskidzkiej w rejonie Podksięża doszło do pożaru garażu. Na miejsce natychmiast zadysponowano liczne jednostki straży pożarnej. Według wstępnych informacji ogień objął wyłącznie garaż. Znajdujący się w pobliżu budynek mieszkalny nie został uszkodzony. Niestety w pożarze spłonął samochód znajdujący się w garażu. W Suchej Beskidzkiej oficjalnie oddano do użytku nowoczesną instalację do mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów. To kluczowy element modernizacji systemu gospodarowania odpadami Związku Gmin Dorzecza Górnej Skawy Świnna Poręba, realizowany dzięki wsparciu Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. 10 października 2023 roku poseł Władysław Kurowski przekazał przedstawicielom związku potwierdzenie przyznania dofinansowania w łącznej wysokości 10 milionów złotych, 2 miliony złotych na modernizację instalacji MBP oraz 8 milionów złotych na rozbudowę składowiska odpadów w Dąbie w Suchej Beskidzkiej. Był to przełomowy moment dla realizacji tej inwestycji. Nowa instalacja umożliwia ekologiczne, zgodne z normami Unii Europejskiej przetwarzanie odpadów z gmin Sucha Beskidzka, Stryszawa, Jordanów oraz Zawoja, wzmacniając samowystarczalność regionu i ograniczając konieczność wywozu odpadu poza powiat. Inwestycja ma kluczowe znaczenie dla ochrony mieszkańców przed wzrostem opłat i zapewnia stabilność systemu gospodarowania odpadami na kolejne lata. We wtorek 6 stycznia około godziny 17 w miejscowości Grzechynia w rejonie osiedla Kudziówka doszło do tragicznego wypadku z udziałem kłada. Na miejsce skierowano służby ratunkowe. Ze względu na trudne warunki terenowe do działań zadysponowano również śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Pojazdem poruszało się dwóch 43-letnich mieszkańców powiatu. W trakcie jazdy kład przewrócił się, a mężczyźni zostali przygnieceni przez pojazd. Pomimo podjętej akcji ratunkowej, życia jednego z poszkodowanych nie udało się uratować. Czynności na miejscu prowadzone były pod nadzorem prokuratora.
Wczoraj, 10 stycznia w Krakowie odbył się ogólnopolski protest przeciwko wprowadzeniu strefy czystego transportu. Manifestacja miała miejsce przed siedzibą Zarządu Dróg Miasta Krakowa. Uczestnicy protestu wyrażali sprzeciw wobec przepisów obowiązujących od początku roku, które ich zdaniem są dyskryminujące i prowadzą do wykluczenia komunikacyjnego części społeczeństwa.
Czekamy na decyzję Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Jeśli ona będzie dla nas przychylna, czyli sąd uzna, że w pewnych warunkach strefa czystego transportu jest niezgodna z prawem bądź niezgodna z konstytucją, będziemy apelowali o to, by włodarze miasta Krakowa poszli po rozum do głowy i żeby wsłuchali się w głos mieszkańców. Myślimy, że wypada, by w końcu siedli z nami do stołu z przeciwnikami, żeby nie wyrzucali naszych postulatów do kosza, tylko żeby siedli z nami, porozmawiali, jak to ma wyglądać w przyszłości, bo jak widać, opór społeczny jest dosyć duży.
Protestujący wskazywali m.in. na ograniczenie mobilności osób mniej zamożnych, seniorów oraz mieszkańców gmin ościennych, dojeżdżających do Krakowa do pracy, szkół i placówek medycznych. Do zarzutów odniósł się prezydent Krakowa, podkreślając, że wprowadzenie strefy czystego transportu ma na celu poprawę jakości powietrza i zdrowia mieszkańców. Jak zaznaczył, wspólne działania na rzecz czystszego środowiska przynoszą realne efekty. W piątek, 9 stycznia, w historycznych wnętrzach sali rycerskiej Zamku Suskiego odbyła się promocja książki Jadwigi Sobczuk Pokolenia Żydów ziemi suskiej od XIX wieku do zagłady. Wydarzenie zgromadziło mieszkańców regionu oraz miłośników historii zainteresowanych wielokulturowym dziedzictwem ziemi suskiej. Spotkanie otworzył dyrektor Muzeum Miejskiego Suchej Beskidzkiej Andrzej Peć, podkreślając znaczenie publikacji dla zachowania pamięci o dawnych mieszkańcach regionu. Autorka opowiadała o kulisach pracy badawczej, archiwalnych odkryciach oraz losach żydowskich rodzin, które przez dziesięciolecia współtworzyły życie społeczne, gospodarcze i kulturowe Suchej i okolic. Książka dokumentuje świat, który zniknął w czasie II wojny światowej, przywracając pamięć o ludziach i ich codzienności. Zima to szczególnie wymagający okres dla dzikich zwierząt. Niskie temperatury oraz zalegająca pokrywa śnieżna znacząco ograniczają dostęp do naturalnego pożywienia, zmuszając leśne zwierzęta do coraz częstszego poszukiwania pokarmu w pobliżu ludzkich zabudowań. Materiał zarejestrowany przez fotopułapkę w Stryszawie ukazuje codzienną walkę o przetrwanie w surowych zimowych warunkach. Podkreśla także bioróżnorodność naszego regionu. Gdy powiat śpi, tuż obok toczy się intensywne nocne życie.